Nie kupujcie zestawów survivalowych, jak na wierzchu jest draska. Najbardziej brakującym towarem były chusteczki. Największym problemem była higiena, bo komfort macie tylko, jak nie jesteście podparzani. I słuchajcie, zapałki w worku strunowym. Małe krzesiwa w zestawach są nie do użytku. czterdzieści lat byliśmy pod Teatrem Wielkim ponad. Tu jesteśmy koło Filharmonii, czyli cały czas koło kultury się poruszamy. Dowcip jest następujący. Teatralny. Siedzą w teatrze pracownicy teatru. I nagle na stoliku jedna patrzy, to taka plama. I jedna taka bierze solistka, mówi, sperma. Bierze chórzystka, mówi, hmm, wygląda, że to nie z chóru. Baletnica bierze, to nikt z naszego teatru. Więc kochani, na takie razy i na inne razy wojskowe, bo tu dzisiaj się telewizja nas pytała dokładnie, co tu się dzieje, to wam powiem niestety konkretną rzecz. A mianowicie, jak była wojna na Ukrainie, to bardzo mało ilość ludzi uciekała do lasu. Większość ludzi uciekła na granicę. I na granicy była kolejka kilkudniowa, trzy-czterodniowa. I zgadnijcie, co najwięcej, spytajcie po prostu Ukraińców, szczególnie tych z dziećmi. Najwięcej ran i obrażeń i oparzeń mieli ludzie, którzy co? Nie mieli jak się podetrzeć. Słuchajcie, najbardziej brakującym towarem były chusteczki. Te to są chusteczki dekontaminacyjne, czyli na gaz, na różne takie rzeczy, ale mamy zwykłe takie chusteczki jako podróżnicy, pewnie widzieliście też to. I to są takie chusteczki jak w samolotach i to mamy jeszcze taniej, tam koło złotówki z hakiem. Natomiast tu mamy chusteczki na gaz i to jest, słuchajcie, fajna rzecz na obrażenie odparzenia. To jest pomaga jeszcze, jakbyście nie chcieli wziąć naszej chusteczki. Najbardziej sadło oczywiście gęsi, ale jak nie to, aloes pomaga. Pomagają różne rumianki, wszystkie takie rzeczy, które neutralizują, więc pamiętajcie, zobaczcie nasze filmy zielarskie. Natomiast wyobraźcie sobie, że największym problemem była higiena, bo komfort macie tylko, jak nie jesteście podparzani. Jak wasze dziecko nie krzyczy wam mama, mama szczypie, to wtedy macie komfort i wtedy macie spokój, więc pamiętajcie, zamiast kupić krzesiwo, którego i tak nie wiecie jak potem użyć, bo małe krzesiwa w zestawach są nie do użytku, a duże krzesiwa, byłem, słuchajcie, na takim ser, ale takim bardziej amatorskim. I wyobraźcie sobie, że na stu facetów tylko dwudziestu w deszczu było w stanie odpalić z długiego krzesiwa ogień. Czyli co? Weźcie po prostu darmowe sobie zapałki w worku strunowym, który wam darmo damy. Zapałki mamy w razie czego, jak nie chcecie darmowych, to nie wiem, mamy chyba po pięćdziesiąt groszy. I słuchajcie, zapałki w worku strunowym. Nie kupujcie zestawów survivalowych, jak na wierzchu jest draska. A jeżeli taki macie, to weźcie do worka strunowego, dlatego że draska też musi być sucha. I moi mili, uwierzcie mi, zamiast inwestować w pierdyliard kasy w jakieś rzeczy, których nie jesteście w stanie uszyć, jak na przykład krzesiwo, weźcie se Zippo lub kopię za dwie dychy. Mamy za dwadzieścia sześć złotych już takie wypas niemieckie. Natomiast ważne dla was to, weźcie coś, co wam da komfort, a komfort da wam taka zwykła chusteczka samolotowa lub taka lepsza dekontaminacyjna, która do, dodatkowo jeszcze ma ziółka, którymi sobie pomożecie. Także może to też oczywiście na kebaba na wejściu i wyjściu wam pomóc, może to też wam pomóc na przykład na proste rzeczy. Także pamiętajcie, kochamy was, myślimy tak, żeby wam było lepiej i nie dajcie się wkręcać. Kupujcie rzeczy tanie, bierzcie niektóre rzeczy darmo od nas, po prostu współpracujmy. Yo, yo.